Uwaga! Nie należy naśladować zachowań występujących w filmie. Fajerwerki przeznaczone są dla osób powyżej osiemnastego roku życia, a ich nieprawidłowe użycie może grozić kalectwem.
Rated M for mature.
Siemaneczko, przy mikrofonie Gibus Keen! W dzisiejszym odcinku postanowiłem się zająć największym wariatem, alkoholikiem i piromanem w Team Fortress dwa. Oczywiście mam tutaj na myśli nikogo innego, jak tylko i wyłącznie naszego ukochanego Demomana. Ale zanim do tego przejdziemy, to najpierw musi być oczywiście intro. No więc tak. Demoman to pochodzący ze szkockiego miasta Ullapool, uzależniony od cydru mistrz materiałów wybuchowych. Jeden z najbardziej uniwersalnych członków drużyny, mimo że jego bronią brakuje długodystansowej dokładności i celności. Biorąc pod uwagę, czym zajmuje się Demoman, naprawdę zastanawiam się, kto był na tyle normalny, żeby dać mu granatnik. Bycie piromanem to bardzo odpowiedzialne zadanie, a Demoman przecież nadużywa alkoholu, co sprawia, że jest jeszcze bardziej niebezpieczny. Ale potem doszedłem do wniosku, że właśnie o to chodzi. Lepiej, żeby wszyscy się go bali, niż olewali. Poza tym może się wydawać, że Demoman to tylko i wyłącznie głupi menel. Ale z drugiej strony, jeśli coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie. Prawda jest taka, że Demoman jest najmądrzejszą klasą w Team Fortress dwa. Dlaczego? Dlatego, że potrafi on przewidzieć, gdzie i kiedy pojawi się wróg, dzięki czemu potrafi idealnie zastawiać pułapki. Robienie wybuchowych niespodzianek przeciwnikom faktycznie daje powód do radości, ale tylko wtedy, kiedy potrafią przynieść pożądane efekty w postaci liczby ofiar. Dla Demomana nie ma znaczenia, czy jego wrogiem jest scout, żołnierz czy gruby. Dla niego liczy się to, że potrafi uśmiercić dużą ilość swoich wrogów za pomocą tylko jednego przycisku. Lecz najlepsze zabójstwo dla Demomana jest tylko wtedy, kiedy nasz przeciwnik nie przyjmuje do wiadomości tego, że jest na przegranej pozycji. Muszę przyznać bez bicia, że jest to całkiem fajne, jak zabijasz swoich oponentów tylko jednym przyciskiem. Niestety, granie takim tokiem myślenia sprawia, że czasami prowadzi to do wielu gdybań. Albo przeciwnik wpadnie w naszą pułapkę od razu, albo będziemy musieli na niego czekać. Bardzo długo czekać. I to czekanie na przeciwnika ukazuje prawdziwy test naszej świętej cierpliwości.
Oczywiście to jest tylko i wyłącznie jeden z bardzo wielu możliwych sposobów grania. I trzeba przyznać, że jest on bardzo pomysłowy i pasywny. Ale mój ulubiony sposób to całkowite porzucenie tej ideologii i spamowanie bombami w przeciwników. Taka technika od razu może pokazać, kto jest dla demo największym kozłem ofiarnym, kogo powinniśmy fokusować i najważniejsze, kogo powinniśmy najbardziej gnębić. Oczywiście wielu z was wskaże tutaj medyka, <clears throat> no bo medyka zawsze trzeba gnębić, ale nie tym razem. Istnieje pewna klasa, która powinna być dla demo priorytetem, jeśli chodzi o gnębienie. A tą klasą jest nie kto inny jak nasz stary dobry inżynier. Mogłem oczywiście wam o tym powiedzieć w filmie Geneza gnębienia Engów, jednak gentleman nie powinien odkrywać swoich wszystkich kart od razu. Ale do czego zmierzam? Otóż chcę wam sprzedać prosty sposób na zgnębienie wrogiego inżyniera. Oczywiście najlepszy sposób na zrobienie tego jest zniszczenie mu konstrukcji, no i właśnie Demoman nadaje się do tego wręcz perfekcyjnie. Nie dość, że z łatwością potrafi rozwalać konstrukcję, to w dodatku może się zdarzyć, że inżynier może całkowicie zlekceważyć Demomana. Czasami po prostu odnoszę takie wrażenie, że inżynierzy nie za bardzo się przejmują Demomanem.
O nie, demomanie, nie ma takiej opcji. O nie, demomanie, nie ma takiej.
I to jest dla mnie strasznie niezrozumiałe, patrząc na to, co Demo potrafi z Engiem zrobić. Ale w sumie nie mi jest to w końcu oceniać. Wróćmy raczej do tego, jakie jest nasze główne zadanie. Otóż musimy przede wszystkim udowodnić, że to my tutaj jesteśmy samcami alfa. A jedyne miejsce, gdzie możemy to wszystkim pokazać, to tylko i wyłącznie pole chwały, które jasno i wyraźnie pokazuje, czy gracz jest w ogóle wart takiej gry. Praktycznie każdy użytkownik, który miał choć lekką styczność z T F-em, mówi: trening czyni mistrza. I w przypadku Demomana faktycznie jest to prawdziwe, ponieważ Demoman naprawdę wymaga choć minimalnego obeznania. W przeciwieństwie do takiej innej klasy, ale dla mojego bezpieczeństwa nie będę mówił jakiej. W każdym razie, gracz musi się przede wszystkim nauczyć tego, że Demoman jest bardzo ważną klasą w drużynie. I świetnie to nawet pokazuje tryb competitive w trybie Highlander, gdzie bardzo często to właśnie Demoman jest głównym dyrygentem. Co próbuję wam przez to powiedzieć? Próbuję wam powiedzieć to, że Demoman zawsze będzie potrzebny swojej drużynie. Nawet jeśli przez większość czasu nikogo nie potrafi zabić, to zawsze pojawi się ta jedna chwila, gdzie Demoman znajdzie się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie.
Mamy to! Mamy to! Mamy to! Mamy to! E, no dobra, nie będę was dłużej męczył moim cringe'em. Dlatego to na dzisiaj tyle. Jeżeli filmik ci się podobał, to zostaw łapkę w górę, daj suba, kliknij w dzwoneczek oraz napisz komentarz dla zasięgu. Ja już się z wami żegnam i do zobaczenia wkrótce.
Zatrzasłem se pisiora w aucie.
Zatrzasłeś se pisiora w aucie?
Zatrzasłem se pisiora w aucie.
Zatrzasłeś se pisiora w aucie?
Zatrzasłem se pisiora w aucie.
Zatrzasłeś se pisiora w aucie?
Zatrzasłem se pisiora w aucie.
Zatrzasłeś se pisiora w aucie?